Cześć wszystkim, tu karlos1m, a to film informujący i chcę się właśnie o was zapytać, czy chcecie reklamę jednego serwera, który już od przedwczoraj zacząłem już grać. Serwer będzie się nazywało tam jakaś Brzoza Craft czy co, na razie jeszcze nie wiem, będzie link do głosowania będzie oczywiście w opisie. I co musicie zrobić? Po prostu napiszcie, czy albo zagłosujcie, czy chcecie ten, żebym nagrał ten serwer. Serwer nazywa się, po prostu serwer ma Survival, działki, gierki, tam też jakieś są SW i TNT chyba run. Tam za niedługo będzie trzecia gierka, więc tam jeszcze nie wiem, bo grałem dopiero przedwczoraj. Gildie i chyba to wszystko. Bez dropa oczywiście, bo ja nienawidzę grać dropem, bo jak widzę jakiś serwer z dropem, to chce mi się wymiotować. Więc od razu mówię, to jest serwer bez dropa, survival, działki, jakieś gry, gildie i to wszystko. I tam jeszcze inne. Jeżeli wam się film spodobał, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, na razie, cześć. Pamiętajcie, żebyście zagłosowali.